Max Verstappen ruszy do Grand Prix Japonii z pierwszego miejsca. Dziś pokonał McLareny. Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E1GOKART. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, powrót Roberta Apel. Trochę inne okoliczności lokalizacyjne, trochę inne okoliczności przyrody, ale cały czas jesteśmy w Japonii, cały czas jesteśmy na torze Suzuka, na którym dzisiaj było niesamowicie ciekawie w kwalifikacjach. No bo przyznajcie, kto z Was spodziewał się pole position Maxa Verstappena? Raczej nikt. Ba, widziałem kursy u bookmacherów, które raczej wskazywały na to, że większe szanse na wyższe miejsce w kwalifikacjach od Maxa Verstappena mają George Russell czy Charles Leclerc. Red Bull zupełnie nie mógł sobie poradzić podczas tego weekendu, a tymczasem, no właśnie, tymczasem trzeba mieć takiego zawodnika, trzeba mieć takiego kierowcę, który potrafi wyciągnąć coś z niczego, który potrafi w trudnych okolicznościach, z niesprzyjającym autem, na trudnym torze po prostu pojechać to jedno genialne okrążenie i tym kierowcą dzisiaj był Max Verstappen. Zresztą Fernando Alonso powiedział, tylko on mógł dokonać tego, tylko on mógł zdobyć pole position przy takiej przewadze McLarenów. No bo trzeba sobie powiedzieć, w treningach, w pierwszych dwóch segmentach kwalifikacji McLareny dominowały. Wydawało się, że nikt nie będzie w stanie im podskoczyć, być może George Russell, ale to się nie stało. Właśnie Max Verstappen wywalczył swoje czwarte z rzędu i 41 w karierze, czwarte z rzędu na Suzuce oraz 41 w karierze pole position. No genialne kółko, wystarczy sobie wejść na onboard, wystarczy sobie to obejrzeć i widzimy kunszt, widzimy zero błędów, widzimy niesamowitą szybkość i wyciąganie wszystkiego, absolutnie wszystkiego z tego pakietu Red Bulla. Pakietu trudnego, z którym nie poradził sobie tak jakby chciał Yuki Tsunoda. Dzisiaj dopiero 15 za Liamem Lawsonem. Trzeba powiedzieć, że Yuki w pierwszych dwóch segmentach tych kwalifikacji radził sobie naprawdę dobrze, był bardzo blisko Maxa Verstappena, najpierw 0,3, potem 1/10. No ale kiedy przyszło do tego decydującego okrążenia w Q2, niestety Yuki zwyczajnie chyba nie wytrzymał ciśnienia. Mnóstwo błędów na tym jego okrążeniu. Zaczęło się już od pierwszego sektora, potem od pierwszego zakrętu, nawet potem się posypało to okrążenie. No i znalazł się na dopiero 15. miejscu Tsunoda. Przy czym uważam, że to miejsce nie odzwierciedla tego, jak nieźle prezentował się w bolidzie Red Bulla Japończyk. Była to znacznie pewniejsza jazda, szybsza jazda niż Lawsona przez wszystkie dotychczasowe sesje, natomiast po prostu kwalifikacji Tsunoda nie podskładał. No i można być świetnym w treningach, można sobie dobrze radzić w kwalifikacjach, tak jak wcześniej radził sobie Tsunoda, ale on zawsze gdzieś popełnia ten błąd, zawsze gdzieś coś nie idzie i nie ma tego, no zawsze, w większości przypadków nie ma tego naprawdę dobrego rezultatu. Dzisiaj była na to szansa, bo widać, że ten bolid na pewno mu lepiej pasuje i jest w nim szybszy niż Lawson, ale tego nie pokazał, bo zwyczajnie popełnił za dużo błędów. Gdyby może pojechał spokojniej, gdyby nie próbował aż tak żyłować tego wszystkiego, byłby lepszy wynik, no a skończyło się niestety, można powiedzieć, porażką, ale i tak wygląda to lepiej niż w przypadku Liama Lawsona i być może tutaj Red Bull jednak dokonał dobrej zmiany. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Patrząc na wyniki Lawsona, który był 14 I porównując ten wynik z Isaakiem Hadjarem, który był siódmy, no to widzimy, że Hadjar no pewniej się czuje w tym samochodzie, w którym przejechał już dwa wyścigi, w którym też testował, więc oczywiście jeszcze za wcześnie oceniać postawę Lawsona w RB. Natomiast no, naprawdę Hadjar wygląda coraz pewniej, coraz mocniej, jeżeli chodzi o ten zespół. Był dobry w treningach, w kwalifikacjach też sobie świetnie poradził, a przecież miał duże problemy w kokpicie, coś uwierało albo coś było za luźno. W każdym razie, gdy tylko wyjechał na Q1, bardzo narzekał, mówił, że no, mamy zrujnowane kwalifikacje przez ten jeden szczegół, który jest tam w kokpicie, który mu mocno przeszkadza. Poprawili to i był w stanie wykręcić siódmy czas. Rewelacyjny wynik Hadjara. Jeden z bohaterów tej sesji to na pewno. McLareny, no trzeba sobie powiedzieć szczerze, że chyba nie wykorzystali szansy, nie wykorzystali potencjału. Warto też porównać ich wypowiedzi, bo Lando Norris pudruje rzeczywistość, tak mi się wydaje. On pierwsze swoje okrążenie w Q3 po prostu zepsuł. No, pojechał pół sekundy za Oscarem Piastrim, było dużo błędów, wyrzuciło go, mówi, w jednym zakręcie w Degner 2, ale tam w innych zakrętach też nie było dobrze. No i musiał wszystko zostawić na ostatni przejazd. Cały przejazd decydował o tym, które zajmie miejsce w kwalifikacjach. Nie miał jakby takiego pewnego, już jakiejś pewnej podbudowy. I to sprawiło, że wydaje mi się, że troszkę zostawił jeszcze na torze czasu. Ostatecznie do Maxa Verstappena brakło 12 tysięcznych sekundy, to bardzo niewiele i wydaje mi się, że w bolidzie McLarena jest potencjał, żeby to wykorzystać i wydobyć ten potencjał. Zresztą mówi to Oscar Piastri, który będąc zaledwie 44 tysięczne za Maxem Verstappenem i 32 tysięczne za Lando Norrisem, przyznaje, że no nie wykorzystaliśmy pełnego potencjału naszego auta. Tam było jeszcze troszkę osiągów w tym samochodzie i zwyczajnie te kwalifikacje nie poszły po naszej myśli. Dość powiedzieć, że w sektorach kwalifikacji, w czasach sektorów kwalifikacji Max Verstappen nie był najszybszy w żadnym z sektorów. Co więcej, w drugim sektorze Verstappen miał dopiero czwarty wynik. To pokazuje, że zwyczajnie McLareny tego nie złożyły. Zwyczajnie tam było jeszcze więcej do ugrania i no, to jest taka trochę przewrotna sytuacja w stosunku do tej wypowiedzi Lando Norrisa, który powiedział, że McLaren na początku sezonu 2025 ma taką przewagę, ponieważ jako jedyny zespół ma dwóch dobrych kierowców, którzy na siebie naciskają i przez to no, przesuwają ten limit osiągów samochodu, który jest no, najszybszym w stawce, ale i tak tę dodatkową jeszcze przewagę dają mu kierowcy. No to dzisiaj się to raczej nie potwierdziło, bo wydaje mi się, że obu kierowców w tym samochodzie jest stać na więcej, ale dzisiaj tego nie poskładali. Wielkie brawa dla Maxa Verstappena, który jednak nie jest faworytem jutrzejszego wyścigu. No chyba że będzie padało, a będzie padało, bo obecne prognozy mówią o nawet 94% szans na deszcz w trakcie wyścigu. Padać ma od rana, to ma być generalnie deszczowy dzień, ma rano padać, potem ma być przerwa, a potem godzinę przed wyścigiem znów ma padać i po wyścigu ma przestać padać. Oczywiście pogoda jest zmienna, więc tak nie musi się stać. Natomiast obecne prognozy na ten moment mówią, że będzie to deszczowa runda, a jeżeli deszczowa, no to automatycznie szanse Maxa Verstappena na zwycięstwo rosną. I te dzisiejsze kwalifikacje troszkę nam dodają takiej otuchy, że to nie będzie taki jednak sezon dominacji całkowitego podporządkowania McLarenowi, że jednak będą takie ciekawe rundy jak obecna, przecież Max Verstappen to wicelider klasyfikacji generalnej, które dadzą nam no, przynajmniej przedłużenie tej walki o Mistrzostwo Świata pomiędzy McLarenami a i no właśnie Maxem Verstappenem, bo on chyba obecnie tylko się może włączyć do tej rywalizacji przynajmniej po trzech kwalifikacjach sezonu. Także brawa dla Maxa i liczymy jutro na bardzo dobry wynik. Na czwartym miejscu dzisiaj Charles Leclerc, który chyba wykorzystał pełnię potencjału swojego samochodu i nie mógł liczyć na więcej. No, biorąc pod uwagę formę Maxa Verstappena, biorąc pod uwagę formę bolidu McLarena, no to realnie Ferrari powinno być tutaj piąte, ale swoje kwalifikacje popsuł George Russell. I tutaj warto zwrócić uwagę na to, że to jest zawodnik, który rzadko myli się w tych decydujących momentach kwalifikacji przynajmniej, bo w wyścigach bywa jeszcze różnie. George Russell dzisiaj zupełnie nie poskładał. W Q1 był szybszy, w Q2 był szybszy, a w Q3 był naprawdę, no, dużo błędów się pojawiło. Już w pierwszym zakręcie wyrzuciło go i tam stracił no, dobre 0,2, jak nie więcej, i to sprawiło, że nie był w stanie powalczyć o wysokie miejsca i dzisiaj dopiero piąte miejsce i tylko tam tysięczne sekundy, no może nie tysięczne, bo 0,2 sekundy przed Andreą Antonellim, Kimi Andreą Antonellim, więc to niewiele. Jeżeli chodzi o pozycję, dużo jeżeli chodzi o czas, no więc George Russell może żałować, bo wydaje mi się, że czwarte miejsce i drugi rząd startowy było tu spokojnie w zasięgu jego bolidu i w zasięgu jego umiejętności. Brawa dla Antonellego, bo widzieliśmy, że on miał problemy, żeby wyjść do Q2, potem przesilnął się do Q3. Taki cichy bohater trochę tych kwalifikacji, no bo na przykład skończył tę sesję przed Lewisem Hamiltonem, który dopiero na ósmym miejscu i Lewis przyznaje, dobra, zawiniłem, tutaj było za dużo błędów, nie miałem ani jednego czystego okrążenia, te kwalifikacje położyłem ja i tylko wyłącznie ja. Jeszcze nie może się dogadać tak w 100% i tak w stałym rytmie z tym samochodem Lewis Hamilton, ale to przyjdzie, no ósme miejsce nie będzie jutro łatwo na pewno, ale na deszczu może coś ciekawego Lewis nam wykombinować. To jest kierowca, który na deszczu lubi jeździć. Pytanie, czy już ogarnia jazdę na deszczu w bolidzie Ferrari. Miał testy deszczowe na Fiorano i przejechał też Grand Prix Australii. Może już jakieś doświadczenie ciekawe ma. Na koniec Q3 dwóch, no raczej zwycięzców tej sesji. Dziewiąty Alex Albon i na 10. miejscu Oliver Bearman. Obaj wyraźnie pokonali swoich partnerów zespołowych, którzy mieli być wyraźnie przed nimi przed sezonem. Tak mówiło wielu kibiców i ekspertów. Natomiast to jest 3-0 już w pojedynkach kwalifikacyjnych dla Alexa Albona z Carlosem Sainzem. Carlosem Sainzem, który zupełnie nie potrafi się odnaleźć. Dzisiaj 12. miejsce, a do tego, być może już o tym wiecie, Prawdopodobnie zostanie przesunięty o 3 pola na starcie za przyblokowanie Lewisa Hamiltona. No i to będzie kolejny cios dla niego, to będzie 15 pole startowe i bardzo trudno będzie walczyć o punkty, ale oczywiście przy tym deszczu wszystko może się zdarzyć. Oliver Bearman pokonuje po raz pierwszy w tym sezonie Estebana Ocona w kwalifikacjach. Brawa dla Olivera, bo przejechał naprawdę świetną czasówkę. Na pewno wpływ na to miało to, że dostał nową podłogę od Haasa na ten weekend wyścigowy i ona spisywała się znacznie lepiej niż ta stara, dlatego no tutaj brawa dla Olivera, że wykorzystał potencjał też samochodu, jaki miał. Rozczarowanie na pewno będzie w Alpine, ponieważ nie wprowadzili żadnego samochodu do Q3, a Jack Doohan zajął 19. pozycję w tych kwalifikacjach. No po wczorajszym dzwonie raczej nie miał pewności siebie, wiemy już i pisałem o tym na blogu, że to była jego wina, po prostu nie zamknął systemu DRS. Na poprzednim okrążeniu, które wczoraj przejechał w treningu, odpuścił lekko i to pozwoliło na zamknięcie systemu DRS. Na kolejne okrążenie przejeżdżał dokładnie w tym samym stylu, tylko no, stracił panowanie nad tyłem jeszcze zanim zdążył odjąć. No i to sprawiło, że wypadł w bandę przy ogromnej prędkości. Dobrze, że dzisiaj jedzie, dobrze, że ten bolid udało się poskładać. Trzeba było wymienić nadwozie w jego aucie, ale silnik, skrzynia biegów raczej pozostały nietknięte, więc przynajmniej tyle. No tutaj błąd kierowcy, więc ani zespół nie pomaga kierowcy, ani kierowca sam sobie nie pomaga w tym, żeby przedłużyć choćby o 2-3 wyścigi tę swoją obecność w Formule 1. Na 13. miejscu dzisiaj Fernando Alonso wyraźnie pokonał Lance'a Strolla. Lance Stroll w sumie takim autorem jedynej poważnej sytuacji, poważnego wyjazdu podczas tych kwalifikacji, przejechał przez żwir w pierwszym sektorze, więc no tutaj nie było szans, żeby coś więcej wywalczyć niż 20. pole startowe. To nie oznacza, że nie mieliśmy czerwonej flagi, bo znowu paliły się trawy, podobnie jak w trzecim treningu. Dwa razy w trzecim treningu mieliśmy czerwoną flagę z powodu właśnie ognia na poboczu. Tym razem tylko raz, ale w idealnym momencie sędziowie też, dyrekcja wyścigu wywiesiła tę czerwoną flagę, żeby nie przeszkodzić żadnemu kierowcy, więc przynajmniej tyle brawa dla nich, że ogarnęli tę sytuację i że no, nie było tutaj żadnej ingerencji w wyniki. Więc Aston Martin jutro będzie miał naprawdę mocno pod górkę, podobnie jak Saubery, które nie wyszły, jako jedyny zespół nie wyprowadził żadnego z zawodnika z Q3, zresztą z Q1, przepraszam. W Q3 mieliśmy zawodników aż 7 ekip. To też ciekawa sprawa i pokazująca, jak równa jest rywalizacja i jak wiele znaczy kierowca w obecnej Formule 1. I jeżeli chodzi o omówienie wyników tych kwalifikacji, no to wszyscy omówieni. Naprawdę liczę na to i życzę Wam, żeby jutro był ciekawy wyścig, nie zdominowany przez opady deszczu, bo wiecie, różnie to bywa na Suzuce, może padać, mogą być czerwone flagi i tak dalej, i tak dalej. Oby tego nie było, obyśmy mieli naprawdę niesamowicie ciekawą rywalizację, która zaczyna się o godzinie 7 polskiego czasu. Pamiętajcie, że ten wyścig można oglądać też w Super Polsacie, prawdopodobnie będzie komentował Andrzej Borowczyk, więc no, wszystko można sobie przypomnieć. A dodając do tego jeszcze to, że dziś mamy 17 lat od Pole position Roberta Kubicy w Bahrajnie, no to już w ogóle robi się melancholijnie, prawda? Życzę Wam udanego wyścigu, zaglądajcie na powrót Roberta Apel, tam kolejne wypowiedzi, ciekawostki, statystyki po tej sesji, skrót i wszystko, co potrzebne, żeby wiedzieć o rywalizacji na Suzuce. Bardzo dziękuję za oglądanie, jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, kliknijcie też komentarz dla zasięgu, na przykład z pierwszą trójką według Was jutrzejszego wyścigu, będę za to bardzo wdzięczny. Subskrybujcie kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy i do zobaczenia jutro po wyścigu. Trzymajcie się! Cześć!